Od dłuższego czasu zastanawiamy się jako organizacje pacjentów, jak zorganizować lepszy screening we wszystkich badaniach przesiewowych. Ta zgłaszalność no, odbiega od średniej zdecydowanie w krajach zachodnich czy, czy Ameryki i od lat staramy się również no, tak edukować społeczeństwo, żeby ta, zgłasza, ta zgłaszalność była większa. Jak pan, doświadczony prowadzący ośrodek profilaktyki epidemiologii nowotworów, widzi możliwość poprawy tej sytuacji?
Problem jest bardzo złożony i problem jest trudny do rozwiązania, ponieważ badania przesiewowe w kierunku wczesnego wykrywania raka piersi w Polsce mają już swoją historię, piętnastoletnią aż. I niestety z roku na rok ta sytuacja, jeśli chodzi o efekty podejmowanych działań, jest coraz gorsza. Myślę, że to jest czas na to, aby podjąć kroki radykalne i w sposób zdecydowany zweryfikować ten program, korzystając z doświadczeń państw, które mają naprawdę bardzo wysokie osiągnięcia, jeśli chodzi o funkcjonowanie tego typu programów. Opierają się zresztą na zaleceniach, które opracowane zostały przez Unię Europejską. Unia Europejska korzysta z pomocy ośrodków referencyjnych, których kilka w Europie jest. I tak jak mówimy, że w szkole ściąga się od najlepszych, tak w tym wypadku nie ma co szukać trzeciej drogi, tylko trzeba skorzystać z tychże właśnie rozwiązań. Nie wydaje mi się, żeby badaniami przesiewowymi powinni zajmować się klinicyści, powinny się zajmować centra onkologii. Mamy przecież Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego, którego odpowiedniki w innych krajach zajmują się właśnie organizacją badań przesiewowych. Zupełnie inne instytucje powinny kontrolować jakość tego, tak aby wykonywać to w sposób rzetelny i wyłapywać faktycznie błędy, a nie przykrywać te błędy. No i kolejna rzecz to jest kwestia szkolenia personelu, kwestia tego, aby test diagnostyczny, który jest wykorzystywany w badaniu przesiewowym, był testem wiarygodnym. Na to składa się sprzęt i osoba, która ten sprzęt obsługuje, a jednocześnie też odczytuje wynik, jaki uzyskujemy. To są niezbędne warunki, które trzeba spełnić do tego, aby myśleć o tym, aby te badania były rzeczywiście sensowne i wiarygodne, bo to, co się przekłada na niską zgłaszalność również, to małe zaufanie do tego programu. Odsetek nowotworów, których jest nieroz-, które są nierozpoznawane w badaniach przesiewowych, w Polsce jest bardzo wysoki. I jest to konsekwencja tego, że badania są wykonywane na złym sprzęcie, oceniane przez niewykształconą kadrę i w związku z tym podważa to zaufanie do testu diagnostycznego. Tak być nie powinno i od tego trzeba zacząć.
Rozumiem, że też od lat mówimy właśnie to, co pan doktor w tej chwili powiedział, o jakości, bo to jest ważna sprawa jakości. Mamy około trzysta pięćdziesiąt ośrodków w Polsce, a które wykonują badania i z mojej wiedzy wynika, że nie musiałoby być tyle ośrodków, właśnie iść lepiej w tą jakość, bo inne kraje mają dużo mniej ośrodków, większą zgłaszalność i dobrą jakość.
To jest tak, proszę Państwa, jak w gastronomii. Są restauracje, które są wyspecjalizowane w poszczególnych rodzajach kuchni, w poszczególnych potrawach, mają krótką kartę dań i te dania są smaczne, odpowiedniej jakości i nie narzekają na brak klientów. Jeśli ktoś robi wszystko, to znaczy, że nic nie robi dobrze. W krajach, w których te screeningi mamograficzne funkcjonują na bardzo wysokim poziomie, liczba ośrodków jest ograniczona. Na przykład w Holandii mamy ośrodków dziewięćdziesiąt, w Polsce trzysta czterdzieści pięć. Holandia ma populację zdecydowanie większą do zbadania niż Polska, ale tam wymagania są takie, że lekarz, radiolog, który ocenia mamografię, musi ocenić tych mamografii minimum dziesięć tysięcy rocznie, po to, żeby mógł w tym programie funkcjonować. Co więcej, co dwa lata musi przejść test atestacyjny, aby sprawdzić, czy nie poczuł się zbyt pewny siebie i nie popełnia błędów, bo to leży w ludzkiej naturze.
A jako przedstawicielka pacjentów, a na Radzie Pacjentów przy ministrze, czy na innych radach Krajowej Sieci, Krajowej Rady do Spraw Onkologii, a monituję mocno o lekcje zdrowia w szkołach. Czy ten pomysł, żeby właśnie od najmłodszych lat edukować dzieci, jest dobrym pomysłem?
To jest bardzo dobry pomysł, który zresztą sprawdza się na świecie. Dzieci są doskonałym nośnikiem informacji. To się nawet w psychologii nauczania nazywa heteroedukacja odwrócona, czyli dziecko naucza rodzica, a nie rodzic dziecko. Dzieci są bardzo chłonne, jeśli chodzi o nowe informacje.
Mają też naturalną skłonność do tego, aby zabłysnąć intelektem w czasie spotkań rodzinnych, aby w ten sposób podbudowywać swoją pozycję w rodzinie i myślę, że poza tym, że przekażą tą informację, to jeszcze ta informacja zostanie u nich utrwalona w formie nawyku. Jeśli przygotowywane były programy dotyczące odpowiedniego żywienia dzieci i młodzieży, to koncentrowano się albo na rodzicach, albo na samych dzieciach. No, które dziecko same sobie gotuje obiad? To przecież rodzic gotuje obiad, prawda? Ale to dziecko może zasugerować, co ono by na ten obiad chciało jeść i co jest według wskazań zdrowe, a co jest niezdrowe, bo jeśli mama nie wie, to powinna się douczyć.
A następnym problemem są zgłoszenia na te badania, więc jeżeli społeczeństwo już jest coraz bardziej wyedukowane i wie, że badania profilaktyczne jednak a, e, są ważne w tym wczesnym wykryciu nowotworu, to y, jak zorganizować, a, czy powrót do e, tego, co było w Narodowym Programie Zwalczania Chorób Nowotworowych, a zanegowane zaproszenia pisemne, czy pozostawić tylko telefoniczne, czy jeszcze a, popracować nad inną formą a, tych zaproszeń, bo jednak sama edukacja też a, nie będzie skuteczna.
To, z jakim odzewem spotka się zaproszenie na badanie profilaktyczne, zależy od bardzo wielu czynników. To jest kwestia zaufania do tej metody, do odbioru choroby w społeczeństwie i do jakości wykonywanych badań. I teraz jeśli mamy taką sytuację, że w Polsce jako jedynym kraju Europy wzrasta umieralność na raka piersi, no to świadczy to o tym, że dzieje się źle. To znaczy, że dzieje się źle nie, w, nie tylko w zakresie świadomości, ale w zakresie funkcjonowania służby zdrowia. I w tym momencie taka osoba, która jest zdrowa, która, której nic nie dolega, nie jest przekonana do tego, żeby wykonać sobie badanie profilaktyczne, bo tutaj działa to, co socjologowie określają jako efekt pozornej nagrody. Co jest nagrodą za dobrze wykonane badanie? Ewentualnie znalezienie problemu, prawda? Lepiej ten problem oddalić od siebie, skoro nic mi nie jest, to niech tak pozostanie. Przecież statystyki mówią, że co czwarta, to może ja jestem wśród tej trójki, której ten problem nie dotknie. Za mało się chwalimy efektami tego, że choroba nowotworowa może być skutecznie leczona. Za mało się chwalimy tym, że nowotwór, który, którego średnica w obrębie piersi nie przekracza jednego centymetra, może być w stu procentach w tej chwili wyleczalny. To są dane, którymi się w tej chwili chwalą te kraje, które na profilaktykę łożą odpowiednie środki od dwudziestu do trzydziestu lat i wprowadzają rozwiązania organizacyjne, cały czas je dostosowując do oczekiwań społecznych i aktualnej sytuacji epidemiologicznej.
I z tą nadzieją, że może zmienić się sytuacja w zgłaszalności na badania przesiewowe. A dziękujemy bardzo. Gościem naszym był doktor Dariusz Godlewski, radiolog, dyrektor, dyrektor Ośrodka Epidemiologii i Profilaktyki i Epidemiologii Nowotworów w Poznaniu. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.